Setki dzieci, młodzieży oraz dorosłych mieszkańców Jastrzębia-Zdroju zaangażowanych było w tegoroczną akcję Pola Nadziei. Przedsięwzięcie podsumowano w czwartek, 27 czerwca w Kinie Centrum w Jastrzębiu-Zdroju.
6 lat edukujemy młodzież, uwrażliwiamy na cierpienie drugiego człowieka. Myślę, że nam się to udaje, bo sala jest pełna, są to wolontariusze, którzy w jakiś sposób przyczynili się do tego, że ta akcja zakończyła się bardzo fajnie.
Pola Nadziei to program, który do Polski przywędrował z Wielkiej Brytanii. Symbolem akcji są żonkile, które mają przypominać o ludziach cierpiących, oczekujących pomocy i opieki w trudnym okresie odchodzenia z tego świata.
Sadzimy pola żonkilowe. Ewentualnie jeśli już przy placówkach istnieją takowe, to je reanimujemy, pielęgnujemy, porządkujemy i tak dalej. I rozpoczynamy konkursy dla młodzieży, łącznie z takimi prelekcjami od przedszkola zaczynając. Także te konkursy są rozłożone w czasie na przestrzeni roku szkolnego. Kończą się pod koniec marca, w kwietniu jury podsumowuje, wyłania pierwsze, drugie i trzecie miejsca. Dzisiaj właśnie zostaną nagrodzeni laureaci tych konkursów. No i później w kwietniu w jedną niedzielę kwestujemy przed kościołami, pozyskując środki na rzecz naszego hospicjum imieniem Dutkiewicza, które znajduje się w Jastrzębiu przy parafii Świętej Katarzyny. Dzień przygotowaliście i dlatego pójdziecie się bawić, tak?
W tym roku wolontariuszom biorącym udział w akcji na rzecz hospicjum udało się zebrać 22 175 zł.
Z roku na rok ta suma jest coraz większa, przybywa nam wolontariuszy i myślę, że w świadomości Jastrzębian Pola Nadziei kojarzą się już bardzo, bardzo pozytywnie.